Okej, a więc ostatni The Devil Awakens Stage, czyli trzeci, którego dostaliśmy, no na part trzeci, wiadomo. Domyślam się, że walczymy na <laughs> Bio Broliego, to by miało sens i mamy ostatni jakby bunch misji. Jak ostatnio była Videl, tak teraz mamy tak naprawdę w sumie po prostu Planetary Destruction i mamy trochę dość dziwne misje, że po prostu mamy użyć support memory. No na pewno jedno to jest z nim, bo nawet jest na miniaturce na ekranie startowym jako ten jeden z bilionerów, więc jup, a drugi no to jest po prostu Mr. Satan, ale wydaje mi się, że w takim razie po prostu musimy użyć tego support memory, no bo to jest chyba jedyny Mr. Satan jako support memory, jeśli się nie mylę. W każdym razie no i tak mamy tylko jeden slot do support memory, więc możemy zrobić no jedną maksymalnie misję naraz. Trochę szkoda, no ale trudno, no nie, raczej nie jest to ciężka misja, bo to znaczy wiadomo, nie jest to Whis, to jest tak naprawdę item, którego i tak nie czujemy, no bo no to praktycznie nic nie robi. Poza tym, no okej, dodatkowe ki jest spoko, ale no nie daje to nam żadnego defa, więc to nie jest jakieś game changing. I co? No zobaczmy, czy będzie to dość ciężkie. Nie mamy żadnej misji na typing, czyli że każdego rodzaju, więc zobaczmy, czy trzeci stage będzie jakkolwiek cięższy niż pozostałe. No drugi niektórymi kartami mógł być ciężki. Tutaj mamy 6 Planetary Destruction. Ogólnie chyba w poprzednim było tak, że on był dużo silniejszy na super class karty, co nie? Oj, tutaj mi... O, dobra, teraz jest dobrze. Na super class karty, także na jakichś Gohanów, Gotenów i tak dalej. Tutaj mamy znowu full team Broly, albo po prostu full team Exio, no bo jest Ibu i Hildegard i w sumie Tarles, więc może full Broly nie. I dobra, czy ja chcę od razu używać domaina? Och, może bym trochę wstrzymał się, bo tak naprawdę jesteśmy type advantage, więc myślę, że powinniśmy jako tako sobie tutaj dać radę z tankowaniem. Zobacz. <coughs> O, psik, o Jezus. <laughs> Powinniśmy sobie jako tako dać radę. Oj, fuck, nie dałem mu... Oj, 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 ale display tutaj poszedł ostry. No dobra, Kid Buu może umrzeć. No możemy tak naprawdę umrzeć od razu w pierwszej turze, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. To w sumie ciekawe, czy jakoś więcej faz tutaj też będzie, no bo ma tu jakiś licznik. Także najprawdopodobniej jak to Fury dojdzie do maksa, no to raczej będziemy z tą już finalną, ostateczną fazą się bić. Okej, double digits, no to nie, no definitywnie nie potrzebowałem domaina. Jak był bez... Double digitsy bez super ataku, okej, no dobra. No to myślę, że nie trzeba się o nic tutaj martwić i gdzieś tam decyzja, żeby jeszcze się wstrzymać z domainem, myślę, że była dobra, no bo definitywnie nie jest nam jeszcze potrzebny. Ale co, Fury strasznie wolno się buduje. Ciekawe, czy to od otrzymywanego damage'a, czy jak?
Okej, no na pewno chcę jego zostawić w rotacji. No i myślę, że coś takiego chcę zrobić, nie? Także dajmy tu. Tak Broliego chcę zostawić w rotacji, bo on jest w stanie, jakby ma taki potencjał damage'owy niezwykły, że lepiej mimo wszystko i jego mieć w rotacji, tym bardziej, że po transformacji i tak raczej nikt go tutaj nie zabije, jeśli on taki damage zadaje póki co malutki. Ale zobaczymy, po Fury może będzie dużo, dużo cięższe. Nie zdziwiłbym się, gdyby to był taki, powiedzmy, okres przygotowawczy, tutaj początek tej walki, a potem, o, no zadaje po 5 milionów super ataku, jak się już zbuild-upowałeś tymi wszystkimi postaciami. O, 69, nice. 25 milionów przed transformacją chłop zadaje, co za typ. No ale Fury nie rośnie, kurde, nie rozumiem troszeczkę. Troszeczkę tutaj nie rozumiem. A zaraz będziemy mogli w sumie może użyć tego bilionera, chociaż no jak póki co ta faza jest taka łatwa, no to nie wiem, czy jest sens aż tak szybko go tutaj marnować. Tarles powinien mieć maksymalną redukcję, także też totalnie na luzie sobie tutaj powinien radzić. Jak to wygląda, jeśli chodzi o linki z tym Bu. A zostawmy Tarlesa w rotacji z Brurim. Więc dajmy tak. Dajmy I guess tak i Kid Buu też na końcu atak zrobi, chociaż może lepiej było dać go do środka, żeby już sobie wyfarmił te ataki, żeby miał maksymalną redukcję na następną fazę. Bo dwa ataki chyba dostał tylko Kid Buu, tak? Czyli no co, ma 40% redukcji teraz. A raczej jak wróci, no to myślę, że już skończymy tego Broliego tutaj. 24 miliony od Tarlesa, nice. Co prawda, tak LR Broly zadaje dwa razy więcej w swoich gdzieś tam jakichś najlepszych turach, ale no i tak to jest naprawdę dużo. Tym bardziej, że on ma jeszcze tą redukcję. Też nie wiem, czy defensywnie Tarles jest lepszy. W tym teamie myślę, że no defensywnie raczej na pewno jest lepszy, co nie? Oj, zamienia się, Jezu, jak pięknie. Ale nie będę jeszcze na pewno używać żadnego active skill ani nic. To sobie zostawiamy na później. Hirdegan oczywiście spierdziela stąd. Domain. Byśmy mieli go do 10. tury, nie? Kurde, no nie wiem. Dobra, no jeszcze zostawię sobie. Już nie będę go używać. Myślę, że jeszcze aż tak to potrzebne nie jest. No i Hildegarn jeszcze zrobi atak jakiś nawet, no proszę. Jak to wygląda? Może on ewentualnie odpala tą furię, jak jest, nie wiem, poniżej połowy HP czy coś w tym stylu, bo ten pasek w ogóle się nie rusza, no to ciężko tutaj stwierdzić, kiedy on tak naprawdę zacznie się transformować, ale widzę, że cały czas mu zwiększamy atak, więc naprawdę to już może troszeczkę zacząć boleć te jego ataki. No, jak widać, nie za bardzo. Broly 25 milionów, bez active skilla, bez w ogóle 24 ki, więc mega ładnie.
Cały jeden pasek praktycznie, bardzo ładnie. Jest dwa additionale pójdą. Aż mi jest tak po prostu szkoda, że mam go tylko na 55%. Więc jakby, ach Jezu, jaką byłby Rainbow, on by zadał takie liczby tutaj porąbane z kosmosu. No trudno. Niestety, z tych wszystkich LR, a oczywiście LR, którą dopiero tak naprawdę co trafiłem, bo trafiłem ją podczas tego Worldwide, to ona musi być praktycznie najlepszą Yellow Coin LR-ką w grze, taką Easy A, co nie? Jakaś, którą mam na Rainbow, typu, nie wiem, jakiś pewnie Cell Max, to oczywiście, że nie będzie. Chociaż Tarlesa mam chyba na Rainbow, nie? A jest też bardzo dobry, więc no, może aż tak nie warto narzekać. Dobra, tobą się już transformujmy, bo myślę, że to jest troszeczkę przesada, że tak długo to tutaj trwa. Nie mogę odpalić domaina? A, uncontrollable power. I ty nie jesteś. O nie, no dobra. To niedobrze. To niedobrze, że ciebie tak tutaj mamy. Dobra, dajmy, I guess, tak. O Jezu, to jest tak lipnie z tymi kiorbami, ale dobra, nie skończyło się aż tak źle, powiedzmy. I te int weźmy też dla ciebie, Tarles. Cały czas jesteśmy na full HP i chyba nie straciliśmy ani razu damage'a, więc to trochę póki co rozczarowaniem jest ten bossik. Definitywnie, tym bardziej, że to jest niby ostatni stage. Ale widać, że musimy poczekać dopiero na Blue Zone, na Supreme Magnificent Battle, który jeszcze nie wyszedł z tymi już finalnymi postaciami na Worldwide dla partu trzeciego. Tam chyba będzie Gohan, Super Saiyan Gohan, nie wiem w sumie kto jeszcze. Może jakiś SJ3 Goku, nie wiem, nie wiem. Czy tam może Gogeta nawet. Ale w każdym razie te walki no powinny być dość ciężkie. No czy te wcześniejsze z Gohanem SJ2 czy tam Goku były aż tak trudne? No, nie powiedziałbym. Więc liczę, że tutaj będzie coś naprawdę na poziomie najcięższej po prostu walki w grze. Jeśli by tak zrobili, że ta walka byłaby cięższa niż Goku i Freeza, no ja bym nie narzekał, gdybyśmy się tak pomęczyli. Chciałem taką walkę w końcu, że bierzemy naprawdę te takie najmocniejsze karty, może nawet nie tyle co najmocniejsze karty, ale mamy, nie wiem, misję nawet taką samą, czyli Planetary Destruction. I pierwszego dnia jak to robię, nie jestem w stanie tego zrobić, czyli te 6 prób nie wystarcza, nie? To moim zdaniem byłoby mega spoko. I mega spoko jest też to, że no odpalamy tutaj już domaina, nie ma co się pierdzielić.
<laughs> Jak się pośmiał. No dobra. Tia. Zostawmy może Tech Broliego w pierwszym slocie. Zróbmy tak. I dajmy, nie wiem, te fizyczne orby Kid Buu tak samo. Zobaczmy, jak sobie poradzi w tym pierwszym slocie. Jeden atak musi przyjąć, żeby to nie był super tylko. Okej. 143 tysiące, no proszę. Wreszcie jakiś damage dostaliśmy, ale 40 milionów idzie, wow. Czy to po prostu go zabije od razu? Ach, jeszcze additional jeden. No i dobra, no i co się dzieje z tym Fury? Czy to jest koniec walki? Co? A ja nie użyłem support memory. Okej. Nie, jaki debil ze mnie, nie użyłem support memory. Czemu on się nie zmienił w Fairy? Czy Fairy w ogóle, tak. Czemu on nie został Furasem? Może nie wiem, jeśli jesteśmy teamem X-Team, to nie jest w stanie się zmienić. Może nie wiem, trzeba mieć kartę Super Class, jakichś Gohanów itp. Ale dziwne. 8 minut, 4 misje zrobiliśmy, oczywiście nie użyłem itemu, bo chciałem go zachować na późniejszą fazę. No i koniec końców <laughs> nie zrobiłem, ja pierdzielę. Dobra, no odbierzmy to, co się udało zrobić, czyli support memory z Brurim. O właśnie, który ratuje. Mówi bossy z Revenge kategorii Ala jest atak do 10% in battle. Nice. I dla Broliego i Paragusa. Fajne. Kurde, bardzo fajne. No ta, i 6 dodatkowych DS-ów za <laughs> po prostu użycie support memory. Znaczy nie support memory, tylko support itemu. Ale sam stage, no bardzo prosty i to bardzo prosty, wow. Okej, no dobra, no to byłoby na tyle.